Windows 11, następca Windowsa 10, jest dostępny już od 5 października w formie bezpłatnej aktualizacji. Stworzony na nowo z myślą o graczach i całym gamingu system przenosi wrażenia z rozgrywki na jeszcze wyższy poziom. Przede wszystkim doskonała opcja Auto HDR, dzięki której zobaczymy większą głębię kolorów i świateł w większości naszych ulubionych produkcji, a tych jest ponad 1000. Oczywiście będzie można to dowolnie włączać i wyłączać. Na systemie wbudowana jest aplikacja Xbox, dzięki której możemy grać i pobierać ponad 100 świetnych produkcji na PC. Możliwe jest to dzięki rewolucyjnej w branży usłudze Game Pass na komputery, do której w niedługim czasie dołączy Minecraft, więc teraz nie trzeba kupować gry na własność. Z technicznych rzeczy moim zdaniem najważniejszą innowacją, jaką wprowadzi Windows 11, jest tajemniczo brzmiące Direct Storage. Funkcja przyspieszy ładowanie naszych gier oraz pozwoli tworzyć jeszcze bardziej rozbudowane światy poprzez wyeliminowanie opóźnień związanych z naszym procesorem. Działa to w połączeniu z dyskiem NVMe oraz procesorem graficznym DirectX 12. Najbliższe miesiące dla graczy ekosystemu Xbox będą najgorętsze w historii. Już 28 października zadebiutuje Age of Empires 4, 9 listopada niesamowicie wyczekiwana przeze mnie Forza Horizon 5, a 8 grudnia Halo Infinite. Każda z tych gier już w dniu premiery dostępna będzie w pełnej wersji w Game Passie, więc posiadacze usługi na pewno w nie zagrają, bo z pewnością warto. Członkowie Xbox Game Pass Ultimate mogą zagrać w przeszło 100 gier z konsoli Xbox bez jakiegokolwiek ich pobierania. Możliwe jest to za sprawą Xbox Cloud Gaming, beta dostępnego w aplikacji Xbox. Sam system przeszedł solidny remont, co widać już po pierwszym uruchomieniu. Przycisk Start przeniesiono na środek, by zapewnić szybszy dostęp do treści aplikacji. Nowe są widgety będące spersonalizowanymi kanałami opartymi o sztuczną inteligencję oraz jest jeszcze czat Microsoft Teams, dzięki któremu możemy prowadzić rozmowy głosowe, wideo lub tekstowe z naszymi znajomymi, przyjaciółmi czy rodziną. System jest idealny dla graczy. Witajcie! Dziś mam dla Was ciekawy materiał, w którym opowiem o rzeczach, które są mało znane przez społeczność w temacie The Wild Update, a oprócz tego porozmawiamy o ewentualnej zawartości tej aktualizacji, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie proszę łapkę w górę lub w dół pod materiałem dla zasięgów. Będę wdzięczny, a teraz bez zbędnego gadania przejdźmy do materiału. Zaczniemy od rzeczy, która zapewne niespecjalnie Was ucieszy. Mnie też nie, gdyż okazało się, że kolejne rzeczy, które miały być w Minecraft 1.18, się w nim nie pojawią. Tutaj mówię o sakiewkach oraz kozim rogu. W przypadku tych pierwszych przypomnę, że zostały one usunięte z Minecrafta 1.17 ze względu na ich niedopracowanie i miały wrócić w Minecraft 1.18. Niestety to się nie stanie, jednak zgaduję, że problemem jest tutaj brak czasu Mojangu na ich dopracowanie, bo skupiają się nad dopracowaniem nowego generatora, który będzie w Minecraft 1.18. Kozi róg najpewniej pojawi się wraz z Wardenem, a zgodnie z moją teorią przedmiot może być użyteczny do ogłuszania moba, byśmy mieli szansę przed nim uciec.
Kwestia Minecrafta 1.18 dla wielu z Was jest dość niezrozumiała, dlatego na szybko wyjaśnię, co w niej będzie zawarte. Generalnie to nowy generator świata oraz nowe jaskinie. Wydaje się być to małe, zwłaszcza jak ktoś śledził eksperymentalne snapshoty, jednak faktycznie tak będzie. Na obecną chwilę nie wiemy, czy pojawią się jeszcze jakieś nowe bloki czy nowe przedmioty oprócz ostatnio dodanej płyty muzycznej, jednak to, co na pewno miało być w tej aktualizacji, czyli Kozi Róg, Sakwy, Warden czy Deep Dark, zostają przeniesione na kolejną wersję. A dlaczego biomu nie dostaniemy? Tutaj dostaliśmy fajne wyjaśnienie od dewelopera. W skrócie stwierdzi, że obecnie prace nad rozwojem drugiej części Caves and Cliffs zostały zakończone i deweloperzy zdecydowali się przenieść Deep Dark wraz z Wardenem dalej, gdyż projekt jest mega ambitny i nie chcieli nas zawieść, wiedząc, jak bardzo czekam na ten biom i moba, no i jakie mamy wobec tego oczekiwania. Dodał też, że zależy im na fajnych rzeczach dostępnych w skrzynkach w Deep Dark, których stworzenie zajmie sporo czasu. I myślę, że to dobre podejście, byśmy troszkę dłużej poczekali, ale za to dostaniemy ten biom doskonały, ze świetną strukturą, jaką będą miasta Deep Dark. Jak już wspomniałem o rzeczach w skrzynce, to to, co widzieliśmy na filmie, jest tymczasowe. Dodatkowo deweloper planuje dodać coś w stylu śnieżek, co będzie odwracało uwagę Wardena i zapewne będzie do znalezienia w skrzynkach miast Deep Dark. Wielu świetnych informacji dowiedzieliśmy się na temat samego Wardena. Zacznijmy od tego, że Warden będzie miał 500 punktów życia, czyli 250 serduszek. Informacja ta dementuje, jakoby Warden miał być nieśmiertelny. Będzie po prostu bardzo trudny. Może to i lepiej. Dla porównania Smok ma 200 punktów życia, czyli 100 serduszek, a Wither na Javie 300 punktów, co przekłada się na 150 serduszek, a na Bedrocku aż 600, czyli serduszek 300. Osobiście uważam, że Warden może mieć nawet więcej życia, by faktycznie gracze nie chcieli go zabijać, tylko stosować nową mechanikę jego omijania, czyli mylenia go wibracjami, dzięki temu mob będzie bardzo unikalny w grze. Zdaję sobie sprawę, że każdy będzie chciał choć raz w Minecraft go pokonać, jednak nie chciałbym, by zawsze tak się działo. Wiemy, iż Warden nie będzie miał żadnego specjalnego dropu, ewentualnie twórcy coś tam wspomnieli, że być może pojawi się drop w postaci trofeum za jego pokonanie, na przykład jego głowa, ale to jest pod wielkim znakiem zapytania. Jak wspomniałem, Wardena będzie trzeba unikać. Sprytni gracze pomyśleli, podbuduję się w górę i zabiję go bez problemu. No cóż, nie. Warden ma mieć jakąś fajną mechanikę, która pozwoli mu być może nas sięgnąć lub zrzucić z takiej wieżyczki. Wiemy, że nie będzie niszczył bloków, zatem skuteczna ucieczka w zabudowę jaskiń być może pomoże nam go uniknąć, ale na pewno nie pomoże nam go zabić. Gdy uciekniemy, ten po dłuższym czasie schowa się z powrotem pod ziemię, aż do następnego razu, gdy Shrieker spowoduje jego spawn.
Na Mineconie zobaczyliśmy świetną animację wyłaniania się moba z podziemi. Wiem, że to, co widzieliśmy, nie jest aż tak spektakularne jak faktyczna animacja jego wyjścia z bloków. Nie pokazano nam tego, gdyż chcą zostawić nam pewną niespodziankę, gdy będziemy eksplorować miasta Deep Dark samodzielnie. W opcjach nie zabraknie kilku nowych suwaków pozwalających nam dostosować efekt ciemności, by nie był tak mocny. Skorzystają z tego osoby, których obecny Deep Dark może przerazić, lub osoby mające wady wzroku. Miasta Deep Dark będą jedną z największych struktur w grze. Ściany rozciągają się daleko, a budynki stoją wzdłuż tychże ścian. Niemniej jednak rozmiar będzie mniejszy niż bastionów z Netheru. I kwestia już kiedyś poruszona na kanale, ale przypomnę, iż blok szczęk, który widzieliśmy na Mineconie, najpewniej w grze się nie pojawi, gdyż deweloper nie był zbyt zadowolony z efektu, jaki uzyskał. Kojarzycie ramę z nowego bloku widoczną w Deep Dark? Nie wiemy oficjalnie o tym nic, jednak wielu graczy ma wielką nadzieję, że będzie to rama do nowego wymiaru, który kiedyś pojawi się w grze. Mi bardzo ta teoria się podoba, dlatego zawarłem ją w filmie, ale podkreślam, to tylko teoria graczy, nic potwierdzonego. Pozwólcie, że jeszcze przejdę do omówienia sensowności The Wild Update. Wiele osób twierdzi, że aktualizacja będzie mała i nudna. Cóż, ja tak nie uważam, a wręcz przeciwnie. Myślę, że to jest ta aktualizacja, której gracze chcieli od dawien dawna. Często oprócz aktualizacji Endu wszyscy chcieli aktualizacji natury i to właśnie jest to. W 1.19 ma zostać zaktualizowany cały świat o nowe rośliny, czy być może nawet zwierzęta. Niestety nic nie wiemy o nowych biomach oprócz namorzynowych bagien. Dodatkowo wiemy na pewno, jeżeli chodzi o moby o żabach, które teraz widzicie na ekranie. Przy okazji ten model został stworzony przez Devu i wyszły mu one moim zdaniem świetnie. Dodatkowo będą świetliki, którymi będą się wspomniane żaby żywiły. Nie wiemy, czy będzie to traktowane jako mob, wtedy byłby to pierwszy dwuwymiarowy mob w grze. Na jednej z grafik koncepcyjnych zobaczyliśmy zaktualizowany brzozowy las wraz z grzybem huba, nowymi kwiatkami czy mchem na pustym bloku brzozowego pnia. Te rzeczy najpewniej pojawią się w grze. Aby lepiej móc wam to zwizualizować, pobrałem Behavior Pack na Bedrock Edition i koncepcję w grze możecie zobaczyć teraz na ekranie. Wygląda to świetnie, jeśli Mojang nie zmieni swoich planów, coś tak świetnego będziemy mogli zobaczyć w naszej grze. Link oczywiście do Behavior Packa znajdziecie w opisie. Na koniec chciałem poruszyć kwestię archeologii. Dowiedzieliśmy się, że nie będzie ona w 1.17, ale również nie będzie jej w 1.18. Na 1.19 teoretycznie też nic nie wiemy, chociaż jakby się głębiej zastanowić, tematyka aktualizacji całkiem nieźle wpasowywuje się w archeologię i myślę, że nikt nie pogniewałby się, gdyby ta została wdrożona do The Wild Update. Niemniej póki co nie zostało to jeszcze oficjalnie potwierdzone i nie polecałbym się na to nastawiać, że pojawi się to w tej wersji.
I to na tyle na dziś, moi kochani. Mam nadzieję, że materiał wam przypadł do gustu. Dajcie znać, co sądzicie o informacjach zawartych w tym filmie i czy napawają one was bardziej optymizmem, czy wręcz przeciwnie. Komentarze są wasze. Dziękuję wam ślicznie za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!